Trawy ozdobne to niezwykle popularne w naszym kraju rośliny ozdobne. Pokochaliśmy je za delikatność, zwiewność i absolutnie finezyjną harmonię. Ja osobiście najbardziej lubię trawy pampasowe, które rosną u mnie bardzo dobrze. Natomiast numerem drugim jest Imperata cylindryczna Red Baron. Ta znakomita trawa rośnie w tym miejscu już od piętnastu lat i o dziwo nie jest inwazyjna. A zasadniczo ta trawa potrafi rzeczywiście zajmować spore przestrzenie, zwłaszcza jeśli ziemia jest bardzo żyzna, próchnicza i zasobna w wilgoć. To wtedy ta trawa potrafi się dosyć mocno rozrastać. Ale u mnie przez piętnaście lat rozrasta się naprawdę bardzo, bardzo wolno. Niezwykłą cechą tej trawy jest to, że już pod koniec czerwca i aż do pierwszych przymrozków trawa ta zaczyna mienić się kolorem czerwonym. Ta czerwień pojawia się mniej więcej od połowy każdego listka i wygląda troszkę, jakby ta trawa płonęła. Dodatkowo, gdy połączymy tę trawę chociażby z hortensjami bukietowymi, jak ja tutaj zrobiłem, to otrzymujemy jeszcze mocniejszy akcent kolorystyczny w ogrodzie. Aby wybarwienie tej trawy było jak najbardziej intensywne, to będziemy musieli zadbać o to, aby trawa miała dostatecznie dużo potasu w glebie. No chyba że nasza gleba po prostu jest na tyle um, urodzajna w potas, że nie będziemy musieli dodawać dodatkowo pod roślinę właśnie potasu. O ile oczywiście się ta trawa nie chce nam wybarwić, bo często się to zdarza. A że ta trawa lubi potas, no to po prostu jeszcze to, to wybarwienie będzie znacznie bardziej intensywne. Zauważyłem również, że imperata cylindryczna Red Baron, jeśli nie ma zbyt dużo wilgoci w podłożu, to mocniej się wybarwia. Nie mówię o tym, żeby miała zupełnie sucho, chociaż jest to trawa odporna na suszę. Tyle, że jeśli panują srogie upały i sroga susza, to wtedy niestety ta trawa może nam delikatnie obsychać. Po prostu te kłosy, te, te liście trawy mogą nam po prostu wtedy bardzo źle wyglądać, będą brązowiałe. Dlatego też najlepiej, żeby wody ta trawa miała tak dosyć umiarkowanie. Nie za mokro, ale też nie za sucho. Wtedy też imperata będzie się najlepiej wybarwiała. A jeśli nawet czasem ją troszkę susza dopadnie, to może i nawet lepiej, ponieważ wtedy to wybarwienie będzie jeszcze bardziej charakterne.
W moim rejonie kraju, tutaj na południu Polski, trawa ta jest zupełnie mrozoodporna. Ale jeśli posadzimy do gruntu małą sadzonkę i na przykład będzie brak pokrywy śnieżnej i wystąpi sroga zima, no to wtedy taką trawę możemy okryć, zwłaszcza jeśli mieszkamy na terenie mocno wietrznym i też w rejonie polskim, w którym po prostu te zimy są znacznie ostrzejsze. Odczyn gleby powinien być obojętny lub nawet zasadowy, ale również na glebie lekko kwaśnej ta trawa poradzi sobie całkiem dobrze. Gdy mróz zważy liście tej trawy, mniej więcej w listopadzie, to możemy po prostu ją zostawić tak przez całą zimę aż do wiosny i te, te liście będą dodatkową ochroną przed mrozem, albo po prostu ścinamy. Ja zazwyczaj ścinam tę trawę mniej więcej w grudniu, no i w ten sposób u mnie ona zimuje. Trawa ta kwitnie skrajnie rzadko w naszym klimacie, jeśli już to czasami w listopadzie, ale to naprawdę musi wystąpić bardzo ciepła jesień. Zresztą kwiatostany tej trawy nie są jakoś specjalnie atrakcyjne. Najważniejszym elementem dekoracyjnym są tutaj te fantastyczne liście.